Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam unboxing radia do B M W E trzydzieści dziewięć, E pięćdziesiąt trzy i M pięć. Zobaczymy, co zawiera zestaw. Jest to radio z Androidem. E, instrukcja obsługi. Jest to instrukcja systemu Android, podstawowe funkcje. Wprawdzie w języku angielskim, ale interfejs jest intuicyjny, tak jak w telefonach komórkowych, więc myślę, że nikomu nie sprawi problemu. Następnie cały zestaw okablowania. Zobaczymy sobie, jakie są przewody. Jest kamera cofania, e, z kablem. Tutaj mamy pięć lub sześć metrów kabla, więc wystarczy na pewno do przeciągnięcia przez cały samochód. Mamy główną wiązkę. E, I tak, e, to radio pasuje dzięki tej wiązce do samochodów ze starym siedemnastostykowym złączem oraz tym nowszym czterdziestostykowym. Mamy tutaj dwie końcówki. I należy pamiętać, jeżeli posiadacie B M W z nawigacją fabryczną, ze wzmacniaczem w bagażniku, e, lub jakąś instalacją niestandardową typu Harman Kardon, e, no to najprawdopodobniej macie światłowód. E, i te złącza nie będą pasować, dlatego należy wtedy dokupić pięciometrowy kabel, e, który posiada odpowiednie złącza do radia z Androidem. Wtedy będziecie mogli, e, zamontować dowolną stację Android. Więc najpierw należy sprawdzić, czy macie światłowód, e, czy zwykłą instalację. Mamy CAN bus decoder. Dzięki niemu radio komunikuje się z samochodem, działa sterowanie z kierownicy między innymi. Przewód U S B, jakiś kolejny przewód U S B, przejściówka antenowa, U S B, no i przewody R C A. Do tego radia można, y, podłączyć różne urządzenia, wzmacniacz, y, subwoofer, y, kamerę cofania, y, monitory w zagłówkach. Także jest tego sporo. Mikrofon zewnętrzny w zestawie dla polepszenia jakości rozmów głośno mówiących. Tutaj przejściówka antenowa, kolejna antena G P S, Ok, i mamy radyjko. Wyjmiemy sobie je. I jeszcze oprócz radia widzimy tutaj odpowiednie mocowania, blaszki i śrubki. A same radio wygląda następująco. Jest to model dedykowany, więc pasuje idealnie w miejsce fabrycznego radia. Bardzo dobrze spasowany. Porządny sprzęt. Tutaj mamy wszystkie złącza. Jak widzicie, każde złącze jest innego kształtu, więc nie ma możliwości, żeby się pomylić przy podłączaniu. Także każdy poradzi sobie z podłączeniem okablowania do radia. Tak jak puzzle. Tutaj mamy antenę G P S, mikrofon, wejście antenowe. Jak widzicie, wszystkie złącza są inne. Więc nie trzeba nawet jeździć po elektrykach, tylko samodzielnie, yy, wymienić sobie radio. Jest to model z procesorem ośmiordzeniowym. Yy, posiada cztery gigabajty pamięci operacyjnej RAM oraz sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci z-, wbudowanej. Yy, rozdzielczość H D, także ekran jest naprawdę na wysokim poziomie. Bardzo ładnie, yy, widać, yy, wszystkie szczegóły. Yy, posiada R D S, ale to jest, yy, standard. Wiadomo, Bluetooth, zestaw głośno mówiący. Wcześniej pokazałem mikrofon, więc bez problemu będzie można przeprowadzać rozmowy. Do tego, e, sterowanie z kierownicy. E, obsługuje również modemy trzy G i cztery G. Sam w sobie nie ma slotu na karty SIM, ale można udostępnić internet z telefonu i cieszyć się internetem bezpośrednio z pozycji radia lub, e, użyć zewnętrznego modemu do U S B. Kabli U S B, jak widzieliście, jest kilka, więc w jeden można włożyć, e, pendrive'a, w drugi na przykład właśnie modem U S B, jeżeli chcielibyście mieć oczywiście, e, internet z osobnej karty SIM. E, do tego radio to posiada procesor D S P, e, czyli cyfrową jakość dźwięku. Cechuje się dużo lepszą jakością dźwięku niż, niż poprzedniki. Także naprawdę porządny sprzęt, solidny, dobrze wykonany. Pasuje idealnie w deskę rozdzielczą, e, B M W. Jeżeli macie B M W, to zachęcam do zakupu takiego właśnie modelu. Link do aukcji, e, zostawię w opisie. Są również wersje, e, z czterordzeniowym procesorem, trochę tańsze. Także dla każdego, myślę, coś się znajdzie. Pokażę Wam teraz, jak szybko podłączyć wszystkie przewody w radiu. E, zobaczycie, że to jest nie takie trudne. W pierwszej kolejności wiązka główna. Podłączamy ją tutaj do czarnego gniazda. Następnie do wiązki głównej podłączamy CAN bus. Pasuje tylko w jedno miejsce. Następnie U S B. Tutaj mamy czteropinowe, więc wchodzi tutaj. Kolejny przewód U S B. Kostka sześciopinowa obok. Przewody R C A. Mikrofon zewnętrzny na mini jack. Antena G P S. Też ma swoje standardowe wejście. Wchodzi tutaj. Antena radiowa. I w zależności jaką wersję posiadamy, czy ze zwykłym takim bolcem, czy, y, typu Fakra. Mam akurat w zestawie dwa do wyboru. Jedno z nich podłączamy. Tak wygląda podłączenie. Do tego jeszcze kamerka cofania. Jeżeli chcecie schemat podłączenia kamery cofania, to zapraszam do odnośnika. Film był już nagrany wcześniej, jak podłączyć kamerę. I tak wygląda generalnie podłączenie. Jedna z tych czarnych kostek do instalacji, e, samochodu. Jak widzicie, podłączenie jest banalnie proste. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem takiego radia, to serdecznie polecam. Jakość dźwięku naprawdę na wysokim poziomie. E, nawet powiedziałbym, że lepsza niż, e, w fabrycznych, e, radiach. Do tego prosty montaż, bez żadnego elektryka, więc, e, zaoszczędzicie naprawdę sporo pieniędzy. Tak to wyglądało. Jeżeli Wam się podobało i chcecie jeszcze więcej tego typu materiałów, to zachęcam do subskrypcji i lajkowania filmów. Także do następnego odcinka. Pozdro! Pokażę Wam, jak podłączyć kamerę. Kamerka ma tutaj dwa wyjścia, cinch i zasilanie. Dostaliśmy też taki kabel z dwóch stron cinch i takie dwa czerwone zwisające kabelki. I tak, po jednej stronie najpierw cincha wkładamy tutaj do kamery i ten kabel łączymy z przewodem reverse w radiu, taki różowy kabelek. Połączymy sobie go najpierw tutaj tak prowizorycznie, żeby pokazać, jak to wszystko ma być podłączone, a później przedłużymy sobie kable. Ok, kolejna sprawa. Do tego z kamery czerwonego przewodu podłączamy kabel zasilający. Dostaliśmy taki kabelek zasilający. Jest plus, jest minus.
Wpinamy. Teraz tak. Minus izolujemy sobie, bo nie będzie potrzebny, a plus łączymy sobie z tym przewodem wcześniejszym. Tak. Czerwone do czerwonego. A cinch do kabla, który znajduje się z tyłu radia o oznaczeniu front kamera. Podłączamy i obraz z kamery powinien się wyświetlić. Jest.